Tragiczny wieczór w jednym z ostródzkich bloków. Kilka dni później na miejscu widniał już tylko nekrolog.
We wtorek 7 października do oficera dyżurnego ostródzkiej policji wpłynęła informacja o tym, że jedna z mieszkanek miasta od kilku godzin nie może skontaktować się ze swoją sąsiadką. Na miejsce został skierowany patrol policji. Pomimo wielokrotnego pukania i nawoływania nikt nie otworzył drzwi do mieszkania. Podjęto więc decyzję o siłowym otwarciu drzwi. W mieszkaniu zastano 66-letnią kobietę bez funkcji życiowych oraz jej 8-letnią wnuczkę.
Ze względu na brak większego doświadczenia życiowego dziewczynka nie była w stanie odpowiednio zareagować w obliczu tragedii. Kobieta pełniła rolę jej prawnego opiekuna. Informacja o zdarzeniu trafiła do pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Opiekę nad nieletnią przejęła osoba z najbliższego otoczenia.
Z przeprowadzonych na miejscu czynności wynika, że kobieta zmarła z przyczyn naturalnych.
PCPR nawiązuje kontakt z bliskimi dziecka i może powierzyć im tymczasową opiekę. Ostateczną decyzję o dalszym losie dziecka podejmuje sąd, który może skierować je do rodziny zastępczej lub specjalistycznej placówki opiekuńczo-wychowawczej.